No i cóż, w jakiejś chińskiej podróbie dysków 4D mamy taką wyrzutnię. Nie rozumiem za bardzo, o co w niej chodzi. Możemy rączkę założyć z jednej, jak i z drugiej strony. Ma blokadę. Zębatkę ma. Tu ma jakąś taką coś. Zgaduję, że tu pewnie jakaś kulka w środku latała w oryginale czy coś, bo po co innego by to miało być. Tu mamy taką wyspę. No i ogólnie do tego mamy jeszcze akcesorium, że możemy ściągać, rozkręcać dysk. Tutaj, tutaj. I tam w środku też jest inna końcówka i tu się chyba przechowuje końcówki. Tak mi się wydaje. No i możemy sobie nałożyć te akcesorium. No i ten dziwna sprawa, bo celujemy w dół tym urządzeniem. Nienaturalne to jest, dziwne i głupie. Zaraz sobie to rozkręcimy. Zobaczymy, jak jest w środku, bo jestem ciekawy. Weźmy tą rączkę, złóżmy. Weźmy to. Śrubokręcik. I jest 4 śrubki. Nie sięgnę tak głęboko tym śrubokrętem. Znalazłem jakiś inny do precyzyjnych prac. Odkręćmy. Za darmo był ten śrubokręt, w sensie z tym samochodem z przyszłości. Nie za darmo, tylko za parę złotych, ale się opłaca kupić właśnie do tego śrubokręta. No i cóż, mamy już odkręcone śrubki. I teraz się wszystko rozsypie, co jest w środku. Więc będzie magia. Ło. O, jednak się nie rozsypało. Jestem w szoku. Czyli zapadka jest tam u góry. Wow.
Tu jest jeszcze jedna ukryta śruba. Skoro już robię totalny rozduping, to jeszcze to rozdupimy. Tu standardowo ten plasticzek. Tutaj jakość wykonania taka sobie, jest jakaś chińska literka w środku. Trybik sam z siebie nie wyjdzie. No i mamy tu jeszcze dwie śrubki. Nie mogę sobie cylnąć. Nawet posmarowali to smarem i nie żałowali. Jestem w szoku. No kurde. Otworzyło mi się. Chciałem otworzyć na kamerze. I ciach. Mamy to. O, już wypadło. Więc mamy tu ten, co wchodzi do niego rzemyk. Ten kręcił tym. Jak to się stało, że zachowaj odpowiedni kierunek? Zastanawia mnie to. Może ten się kręcił w drugą stronę, nie w tą prawą prawdopodobnie.
No ten się kręcił w prawo. Dobra, spróbujemy jeszcze to otworzyć tutaj ten zapadkę, bo się rozpadła. Dobra, zrobiłem tak jak trzeba. Tak jak mi się wydawało, że powinno być. No ale nie dowiemy się, dopóki nie nałożymy kopuły. Nie w tę stronę. Coś poszło nie tak, spadło tu. Nie jest to trudne do zrobienia, tylko wypada non stop. No, nie działa. Więc trzeba to jakoś inaczej zrobić jeszcze chyba. Tutaj jest w dziurce. Jest tu w dziurce. No teraz działa. Nie wiem, czemu przedtem nie działało. Dobra, czyli dla potomności jeszcze raz. Wystarczy, że sprężynka jest tym dzióbkiem do góry. W tym miejscu. To idzie w dół. Ten taki trójkącik większy. <coughs> Wystarczy zahaczyć tak, żeby sprężynka była na ściance. I tu trzeba wsadzić w dziurkę ten bolec. Ten bolec tam w dziurkę. Sprężyna musi być obtentegowana. Tam na dole. Zakładamy kopułę i powinno działać. I teraz wkładamy z powrotem to gładkim do ściany. Potem przykręcamy oczywiście to. Zrobię jeszcze niemą recenzję dla Anglików.
I zakładamy to. I mamy gotowe.